No, co tam, Lenurko, chciałaś? Co tam, Lenurko, chciałaś? Babunia już idzie, chcesz się wykąpać? Proszę do wanny, babuńka już idzie. Ale nie wolno wychodzić tak. Nie wolno, ale jesteś, wiesz co? Babunia się zmachała tutaj troszkę dalej, ale już. Rób siku, siku rób. Tutaj masz ten. Toaletę, proszę jeść siku. Siu, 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 siu. No i siedzimy. Zrobiłaś już? Pupkę proszę wystrzeć. No, wysarłaś pupkę? No dobra. To teraz do wanny. Proszę bardzo, myjemy się. I ładnie się myjemy, bo ty już umiesz się myć ładnie, bo już jesteś duża, tak czy nie? Duża już jesteś? Duża czy nie? Oj, babcia się zmieniła w głos. Duża już jesteś czy nie, Lenurko mała? No, to dalej, dalej, bo czeka już Kuba i Maja, żeby się tam wymoczyć. A wiesz, że Kuba jak wchodzi, to pół godziny mija, albo i więcej. A Maja drugie pół godziny, a później jeszcze mama jest zdenerwowana i co dalej? No, szybciutko. No, dobra. Kubuś, Kubuś, możesz iść się myć. Ale najpierw siusiu zrób, siusiu zrób. Robi siusiu? O, baba tutaj wszystkiego pilnuje. Zrobił? To ładnie się myje, baba się odwraca. O, baba się odwróciła. Jak tam, Kubulku? Jak tam? Jeszcze nie, jeszcze siedzę. O, jeszcze nie, jeszcze siedzę. Dobra, wyłażę. No to dobra, możesz iść sobie. Wołam. Majurku, Majurku, gdzie jest Majulka? Gdzie jest Majulka? Niech ona przyjdzie się myć. Łeś, łeś, hand, hand, tak, dobra. <clears throat> Dobra, możecie iść, teraz się Majulka myje. Dalej. Dalej, ty jesteś Majulką tam. Majulka idzie, siusiulka? Dalej. Nie, to nie, to do wanny od razu nie, tam proszę. Tu, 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 gdzie jest roczek? Tu, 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 tu. Oj, oj, baba nie pozwala. Oj, oj. No, oj, oj. Biada, biada, tam coś robić w wodzie, nie wolno. Nie, nie wolno. No.
Już jesteś co, czyściuchna? No to no. Dobra. Teraz mama, mama, gdzie jest mama? Dobra, zostawiamy mamę samą, bo mama musi się wykąpać porządnie, wymoczyć, wygrzać w wannie i dajmy jej jakąś książkę, co? Poszukam ci jakiejś książce, Hanulka, poszukam ci książki jakiejś, dobra? Czy dać ci smartwatcha? Będziesz sobie tam dziubać. Nie, chcę książkę, dobra.
Książki.